Nie było żadnego dowodu na to, że te drony miały pochodzenie rosyjskie.
до сих пор не представлены. Показательно и то, что всего через несколько
Nie mówię, że ja to wiem, tylko się spodziewam. Naturalnym kandydatem jest wicepremier Sikorski.
Najbardziej ludzie nie ufają Kaczyńskiemu i Tuskowi. Dlatego, że połowa społeczeństwa nie ufa Kaczyńskiemu, połowa społeczeństwa nie ufa Tuskowi.
Siema. Dopiero co mówiliśmy o rekonstrukcji rządu, a wszystko wskazuje na to, że czeka nas kolejna zmiana. Tym razem ma być jednak realna i odczuwalna, bo jak zdradził Ryszard Petru z Polski 2050 w ostatnim wywiadzie, Radosław Sikorski ma zostać premierem Polski. Pojawia się pytanie, co z Donaldem Tuskiem? No pewnie wróci do Brukseli, bo tutaj innego miejsca dla niego nikt nie widzi. Ale o tym wszystkim za chwilę. Jesteście na kanale Kto Wygrał. Zostawcie łapkę w górę, strzelcie suba i przechodzimy do tematu. Ryszard Petru, pomimo swojego mało znaczącego miejsca w polityce, lubi czasem zdradzić rządowe tajemnice. Mówię tajemnice, bo nikt z rządu nie mówił jeszcze o kolejnym planie, jaki chcą przeprowadzić.
Czy będzie wymiana premiera Tuska na kogoś i na kogo?
Jestem przekonany, że w perspektywie przed jeszcze wyborami 2027 prawdopodobnie nastąpi zmiana na stanowisku premiera. Nie mówię, że ja to wiem, tylko się spodziewam. Naturalnym kandydatem jest wicepremier Sikorski.
A to byłaby dobra zmiana pana zdaniem? Pana zdaniem, podkreślam.
Uważam, że tak, dlatego że zawsze jest potrzebna taka nowa energia, taki zryw, który ja bym chciał również zobaczyć w gospodarce.
A co ma Sikorski, czego nie ma Tusk?
Po prostu będzie to <laughs> nowa energia, nowa świeżość i można,
Przecież Sikorski jest tak samo długo w polityce, jest wicepremierem.
ale nie był, ale bycie premierem to jest zupełnie coś innego, ale oczywiście to musi być decyzja samego Donalda Tuska.
Czyli wracamy do ustawki.
Nie jestem pewien, czy Ryszardowi można do końca ufać, bo nieraz zdarzyło mu się skłamać, to wszystkie media i najważniejsi dziennikarze donoszą o tej możliwej zmianie. To dosyć ciekawa zmiana. W końcu to Donald Tusk poprowadził Platformę Obywatelską przez wybory parlamentarne i to dzięki niemu sprawują teraz władzę. Co prawda w koalicji, bo w pojedynkę raczej by się to nie udało, i najwidoczniej Tusk o tym doskonale wiedział, jednak nie można odjąć mu tego osiągnięcia. Bo na pewno nim jest, gdyby nie wrócił z Brukseli, to partia by najprawdopodobniej się po prostu rozpadła. Zasiadając w Europarlamencie, nie był zainteresowany tym, co dzieje się z jego partią. Zostawił ją pod wodzą Borysa Budki i Grzegorza Schetyny i mojej ulubionej Ewy Kopacz. I to oni odpowiedzialni są za wszystkie, w cudzysłowie, sukcesy Platformy Obywatelskiej w ostatnich latach. Na liście swoich osiągnięć mają m.in. doprowadzenie do przegranych wyborów i prezydenckich, i parlamentarnych. Ale czemu wam to przypominam? Bo wszystko wskazuje na to, że ta sytuacja najprawdopodobniej ma się powtórzyć. W momencie, kiedy Radosław Sikorski będzie premierem, to gdzie indziej ma się ustatkować Donald Tusk? No chyba nie myślicie, że nagle będzie zwykłym posłem. Jego ego jest za wielkie, chociaż oczywiście jest to bardzo dla niego opłacalne.
Bo Donald Tusk jest i niezależnie od tego, czy ktoś go szanuje, lubi i uważa za wybitnego polityka, czy nie, jest obciążeniem dla rządu, bo ma największy elektorat negatywny, bo jest absolutnie w topce braku zaufania. I to nie jest dziwne. To w ogóle nie jest dziwne. Najbardziej ludzie nie ufają Kaczyńskiemu i Tuskowi. Dlatego, że połowa społeczeństwa nie ufa Kaczyńskiemu, połowa społeczeństwa nie ufa Tuskowi, bo oni są najbardziej wyrazistymi, najbardziej silnymi, najsilniejszymi politykami w Polsce. I trudno się dziwić, że ludzie mają do nich emocjonalny stosunek. I teraz tak, jeżeli Donald Tusk chce zejść trochę z oczu wyborcom, to logicznym ruchem byłoby, żeby przestał być premierem i dał to robić komuś innemu. Radosław Sikorski udowodnił Tuskowi, a raczej sytuacja udowodniła Tuskowi, że Sikorski byłby dobrym wyborem. Dlatego, że jest
I zatrzymajmy się przy tym na chwilę. Sikorski byłby dobrym wyborem dla Tuska, bo jest prawicową twarzą Platformy Obywatelskiej. Oczywiście nie jest to prawica w rozumieniu Prawa i Sprawiedliwości czy Konfederacji, ale jest najmniej lewackim politykiem w arsenale Donalda Tuska. Nie głosi poglądów takich jak chociażby Klaudia Jachira. I tu pojawia się kolejna kwestia. Sikorski przez swoje poglądy nie ma zbyt dużego poparcia w partii, bo wiele osób po prostu się z nim nie zgadza. I tutaj może być problem, bo nie zgadza się z nim część koalicjantów i spora część Polaków, ponieważ w swojej bibliotece wypowiedzi ma skrajnie antypolskie słowa. Oczywiście w ostatnim czasie zaczyna zbierać sobie grono zwolenników, jednak gdy przychodzi co do czego, to zostaje on sam. Obserwowaliśmy to już podczas kampanii wyborczej na prezydenta. Przed wystawieniem swojego kandydata w Platformie Obywatelskiej odbyły się wewnętrzne wybory, w których wystartował Rafał Trzaskowski i nasz dzisiejszy bohater Radosław Sikorski. Miał minimalne poparcie i to nie tak, że ludzie uznali Trzaskowskiego za lepszego kandydata. Tusk grał po prostu na niego i to jego sobie upatrzył, a wraz za nim poszedł tłum. Swoją drogą, myślicie, że Sikorski byłby lepszym kandydatem? Albo czy uważacie, że sprawdziłby się w roli prezydenta? Dajcie znać w komentarzu. Zrobione? To wracamy do tematu. Bo wiecie, to nie będzie tak, że jeśli teraz Tuskowi odwidzi się odejście ze swojego urzędu, to ludzie w Platformie Obywatelskiej postawią go pod ścianą i powiedzą: musisz ustąpić, Radek będzie lepszy. Czy zaczną jakkolwiek protestować. Po prostu akceptują decyzję. Pamiętajmy też, że to Tusk jest szefem Platformy Obywatelskiej, nie Sikorski. Jeśli dojdzie do takiej wymiany, to tylko za porozumieniem. Jeśli Radosław Sikorski przejmie jego miejsce, to tylko za pełną jego zgodą i nie zrobi niczego wbrew jego woli. Mimo wszystko pamiętajmy, że Radosław Sikorski to prawa ręka Donalda Tuska. Wszystko będzie robić wedle jego rozkazów i nie będzie mógł podejmować własnych decyzji.
Czyli tak naprawdę będzie jedynie marionetką w rękach Donalda Tuska. W polityce nic się nie zmieni, to znaczy zmieni się osoba reprezentująca nas na arenie międzynarodowej. I to też nie jest coś, z czego powinniśmy się cieszyć. W końcu nie jest on chętnie widziany chociażby w Białym Domu. A pamiętajmy, że to Stany Zjednoczone są naszym największym sojusznikiem. Donald Trump już teraz, gdy Sikorski jest jedynie ministrem spraw zagranicznych, nie chce go widzieć. Czemu miałoby się to zmienić po jego zostaniu premierem? To na pewno odbije się na relacjach polsko-amerykańskich. Pozostaje mieć nadzieję, że Karol Nawrocki dalej by wykonywał pracę za niego. Chodzi mi o dogadywanie się z prezydentem USA, bo aktualnie to już spadło na jego barki. Dobra, ale ja tu się tak rozwodzę nad jednym krajem, a przecież w ostatnim czasie ośmieszyliśmy się przed ponad 100 krajami, bo tyle należy do ONZ. Tam Sikorski postanowił zarzucić przedstawicielowi Rosji sianie dezinformacji. Nie mówię, że to nieprawda. Chodzi mi o to, że mógł siedzieć cicho przy aktualnym stanie rzeczy. Bo dopiero co Marcin Bosacki dezinformował w ONZ, zarzucając Rosjanom zniszczenie polskiego domu. Dał Rosji idealny argument do obicia i bez problemu mógł go wyjaśnić.
W ubiegłym tygodniu słychaliśmy bezpodstawnych oskarżeń dotyczących rzekomych bezzałogowych statków powietrznych naruszających polską przestrzeń powietrzną.
О залете в воздушное пространство Польши якобы российских беспилотников. Ни одного подтвержденного доказательства того, что эти дроны имели российское происхождение, до сих пор не представлено.
Nie było żadnego dowodu na to, że te drony miały pochodzenie rosyjskie.
Показательно и то, что всего через несколько дней стало известно, инцидент с повреждением крыши жилого дома в Люблинском воеводстве, ставший ключевым элементом этой антироссийской кампании, на деле оказался следствием ошибочного сброса ракеты с польского истребителя.
Znaczące jest, że zaledwie kilka dni później usłyszeliśmy, że incydent obejmujący zniszczenie dachu domu mieszkalnego w województwie lubelskim, co jest kluczowym elementem tej kampanii antyrosyjskiej, de facto był skutkiem uderzenia rakiety z polskiego samolotu myśliwskiego.
А польский премьер Туск сегодня признал, что ни один найденный дрон не был начинен взрывчаткой и не представлял угрозу мирным гражданам.
Polski premier Tusk przyznał dzisiaj, że żaden z dronów, który został odnaleziony, zawierał materiały wybuchowe. Żaden nie stanowił zagrożenia dla cywilów.
Польская же оппозиция прямо указала, что речь идет об откровенной провокации с целью попытаться втянуть Польшу в войну.
Jeśli chodzi o polską opozycję, jasno powiedziała ona, że jest to jasna, ewidentna prowokacja zmierzająca do wciągnięcia Polski w wojnę.
Господин председатель, мы весьма
Tak więc Donald Tusk chce nam dać premiera, który nie dość, że jest skompromitowany na arenie międzynarodowej, to jeszcze takiego, z którym prezydent Stanów Zjednoczonych nie chce rozmawiać. No kandydat idealny. Ciekawi mnie tylko, czy Tusk robi to celowo. Wiecie, jeśli osoba, która zaczyna mieć lepsze notowania od niego, zaczyna mu zagrażać, jeśli go ośmieszy, to niewątpliwie pomogłoby mu w objęciu posady premiera. To Tusk tylko na tym zyska. Wiadomo, ludzie nie zaczną nagle na niego głosować, ale członkowie Platformy Obywatelskiej ponownie będą mogli zobaczyć w nim idealnego przewodniczącego. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Uważacie, że Radosław Sikorski byłby dobrym premierem? Jak myślicie, po co Donald Tusk chce dokonać tej zmiany? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Jak już to zrobicie, to zostawcie łapkę w górę i suba. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja się z wami żegnam, widzimy się niedługo. Na razie siema.